Czcigodny księże arcybiskupie Mieczysławie, drodzy bracia w biskupim i kapłańskim powołaniu, drodzy bracia i siostry życia konsekrowanego, kochani bracia i siostry w Chrystusie Panu. Jak słyszeliśmy ze wstępu księdza arcybiskupa, gromadzimy się nade wszystko na dziękczynieniu za dobro łaski, które Bóg sprawił Kościołowi lwowskiemu za przyczyną siedemnastoletniej posługi księdza arcybiskupa Mieczysława, dzięki posłudze kapłanów, którzy przeżywają swoją dwudziestą piątą rocznicę święceń. Pośród nich są moi koledzy z czasów seminaryjnych. Na pewno też jest dużo dobra do nazwania przed Bogiem, które uczynili księża kanonicy za chwilę. Będą takimi. Więc jesteśmy wdzięczni Panu. Ale też te wszystkie okoliczności sprawiają, że mamy szczególną okazję do tego, aby z wdzięcznością spojrzeć też na kapłańską posługę w ogóle, na to dobro, które do nas dociera przez ręce kapłanów, a my, którzy tu jesteśmy bardzo blisko ołtarza, za powołanie do tej bliskości z Panem. Właśnie za to wyróżnienie tym powołaniem i, i tą bliskością. I zanim spojrzymy może na, na tę posługę przez pryzmat dzisiejszej Ewangelii, to chciałem się odwołać jeszcze do innego fragmentu. To jest początek dziesiątego rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza. Tam czytamy takie słowa. Następnie wyznaczył Pan jeszcze innych siedemdziesięciu dwóch i wysłał ich po dwóch przed sobą do każdego miasta i miejscowości, dokąd sam przyjść zamierzał. Wybrał zatem tych uczniów, żeby go poprzedzali. To poprzedzanie samego Pana jest ogromnym przywilejem, ogromną łaską, ogromnym darem. Tak powiedział o sobie święty Jan Chrzciciel. Nie jestem godzien temu, który idzie za mną, rozwiązać rzemyka u sandałów. A jednocześnie ufam, że jak tutaj wszyscy gromadzimy się na tej dziękczynnej Eucharystii, potrafimy wszyscy wspomnieć takie chwile, takie momenty z naszego kapłańskiego posługiwania, kiedy mieliśmy ogromne poruszenie Jaką radość, pokój, harmonię, ład wnosi dobra nowina o Chrystusie Panu w ludzkie życie, w ludzkie serca. I my Go poprzedzamy. Jesteśmy heroldami tego pokoju, tej radości, tej harmonii. Możemy obdarowywać niejako wielką, wielką radością. Oczywiście trzeba być bardzo czujnym, żeby pamiętać, że się Pana poprzedza, a nie zastępuje. To On jest Zbawicielem. To On jest źródłem tego pokoju i tej łaski dla ludzkiego serca. Jesteśmy tylko nieużytecznymi sługami, którzy mają przywilej tak blisko być z Chrystusem przez święcenia, przez to zjednoczenie sakramentalne, że aż możemy to, co Chrystusowe, wnieść w ludzkie życie. Obdarować właśnie te ludzkie serca. Służba polega na tym, żeby je przygotować. Jeśli są jakoś zachwaszczone, to żeby pomóc te chwasty zidentyfikować, namierzyć, wyplenić. Ale ostatecznie chodzi właśnie o tę radość i pokój, jakie wniesie w ludzkie życie sam Chrystus Pan. Dzisiaj w tym pierwszym czytaniu z Księgi Machabejskiej została naszkicowana sytuacja, w której jakoś tak na, masowo, na potęgę zaczęli od swojej wiary odchodzić Izraelici. Nawet im się to spodobało, ten nowy porządek, ten nowy kult. Wydawać by się mogło nawet, że może gdzieś w tym wszystkim jest jakiś, jakiś Boży zamysł, bo wchodząc w ten kult, oddając, podporządkując się mu, cieszymy się pokojem, dobrobytem. A czy nie o to w życiu właśnie chodzi, żeby człowiek mógł wieść życie spokojne? A jednak potrzebni byli czujni kapłani, czujni prorocy, czujni słudzy Pana, żeby powiedzieć, że to jest fałszywy pokój. Że nic dobrego z fałszywego kultu się nie zrodzi. Trzeba cierpliwie, słowo po słowie wytłumaczyć, żeby wrócić do prawdziwej wiary, do kultu prawdziwego Boga, żeby się nie nabrać, powiedzielibyśmy, na nic modernistycznego, co przynosi tylko krótkofalowe, płytkie pocieszenie, jakiś niezbyt głęboki ład w serce. Jesteśmy sługami tego, co przynosi Chrystus ludziom i sługami tego, żeby ludzie też swoje serca zachowali jak, jako takie radary, które są czujne, które są wrażliwe na to, co Bóg przynosi. Żeby potrafili odróżniać co Boże nie jest, albo co pozorne Boże jest. Żeby tym sercom dać odwagę, dać wytrwałość, dać długofalowość, głęboką myśl, głęboką wrażliwość, aby na nic, co od Boga nie pochodzi, się nie otwierali. To jest też tajemnica tego, kim jesteśmy tu wszyscy, nie tylko kapłani, ale też tam bracia i siostry nasi, wyznawcy Chrystusa, uczniowie jak my. Taką rolę ma po prostu Kościół obecny w tym świecie. Odkąd go Chrystus Pan powołał do życia, temu służy, żeby go poprzedzał, żeby na niego wskazywał. To jest też przez nasze świadectwo chrześcijańskie zadanie nas wszystkich. Bardzo pięknie to uchwycił błogosławiony Izaak z klasztoru Stella. Czytamy to w brewiarzu, fragment jego homilii. Kościół bez Chrystusa nie może niczego odpuścić, a Chrystus bez Kościoła nie chce niczego odpuścić. Kościół może udzielać przebaczeniu tylko temu, kto się nawraca, czyli temu, kogo Chrystus dotknął swą łaską. Chrystus zaś nie chce udzielić przebaczenia temu, kto pogardza Kościołem. Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Tajemnica to wielka, a ja mówię w odniesieniu do Chrystusa i Kościoła. Nie chciej zatem oddzielać głowy od ciała. Chrystus nie byłby wówczas cały. Cały zaś Chrystus nie istnieje bez Kościoła, ani cały Kościół bez Chrystusa. Więc jesteśmy w tej służbie poprzedzania Chrystusa Pana Kościołem, tym, który wskazuje na swoją głowę. To wielki, naprawdę wielki zaszczyt, wielka łaska i wielki dar. Dzisiaj za niego dziękujemy, za bliskość, którą mamy z Panem, dzięki której On się może nami posługiwać. Co nam mówi dzisiejsza Ewangelia o tym obdarowaniu, o tym powołaniu? Bartymeusz, siedzący jeszcze przed Jerychem, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, aby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Byli zatem tacy, którzy go poprzedzali, Chrystusa Pana. Poprzedzali, ale oddzielali Chrystusa Pana od człowieka w potrzebie, od ślepego Bartymeusza.
Co się musi wydarzyć, żeby zanim, zamiast ucieszyć się tym, że ktoś woła o Chrystusa, potrzebuje Go, wejść w rolę kogoś, kto zaczyna tego człowieka od Chrystusa oddzielać. Że trzeba tego kogoś przekrzyczeć wręcz. Krzyczeć głośniej, bo ci, którzy go poprzedzają, którzy idą przed nim, uciszają. Zrobiło się chyba coś koło Jezusa na kształt dworu. Takiej społeczności, która czerpie z tego profity, może cieszy się jakimś prestiżem, wyjątkową pozycją i zaczyna z tego robić taki kapitał egoistyczny, niekościelny, antychrystusowy. Jezus pokonał tę barierę. Usłyszał Bartymeusza. Niestety wbrew tym, którzy go poprzedzali. Troszkę to ich zawstydziło, bo zmienili front. Zamiast uciszać, powiedzieli: bądź dobrej myśli, bo cię woła, podejdź. Więc z tych odgradzających nagle stali się odźwiernymi. Ale dlatego, że zawstydził ich Jezus, że zdemaskował tę dworskość i powiedział: nie tędy droga. Chciałbym do tego człowieka dotrzeć dzięki wam, a nie pomimo was. Na pewno musimy sobie zadać i takie pytanie. Na ile pokornie i szczerze ciągle jesteśmy dobrze poprzedzającymi Pana. My Kościół, my kapłani, my biskupi. Żeby nie tworzyć dworu, który się delektuje samym sobą, a ciągle ludziom z powodu tego dworu jakoś do Chrystusa daleko. Trzeba pracować nad tym, żeby pokornie cieszyć się tą bliskością z Panem, ale nigdy nie zrobić z tego jakiejś kariery, jakiegoś profitu, dobrostanu, gdzie przynależność do Chrystusa będzie pozorna, płytka, taka na pokaz, a faktycznie będzie chodzić o coś innego. Dziękujemy Tobie, Panie, za dar uczestnictwa w Twoim kapłaństwie, za tę szczególną bliskość z Tobą przez ten sakrament. Ale pomóż też czuwać nam nad naszymi sercami. Może i my powinniśmy zawołać: ulituj się nad nami, uczyń nasze kapłańskie serca według serca Twego, bardzo wrażliwe na głos tych, którzy do Ciebie wołają.